No i asystent dograł do trenera pierwszego, Blarek Dźwigała i Tomek Hajto. jeden do zera dla trenerów. No i dwa do zera. Szpicem buta, ale on właśnie tak chciał uderzyć. Tomasz Hajto podwyższa prowadzenie trenerów na trzy do zera. Nie, faulowany, wyraźnie faulowany Marek Citko. No, zaczarował tą prawą nogą Ależ pięknie to rozklepali przede wszystkim Wojtek Kędziora z Tomkiem Podgórskim. No, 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 jeszcze niespełna półtorej minuty. Gracze ligi z Ekstraklasy mogą ten wynik w sumie podgonić tylko dwa do trzech. Drugą bramkę dla swojej drużyny strzelił Grzegorz Wędzyński. No i dogonili, dogonili, wyrównali. Michał Pazdan do Grzegorza Wędzyńskiego, jest trzy do trzech. A i ja niewiele brakło. A Michał Pazdan rozstrzygnąłby to spotkanie. Nie udało się, ostatnie trzy sekundy i już wiemy, że lepszym stosunkiem bramek z czterema kontami, punktami na koncie pierwsze miejsce w grupie B zajmuje ekipa trenerów. Oni w pierwszym meczu pokonali cztery do dwóch Raków, Raków Ekstraklasa, ligowcy wygrali cztery do trzech z Rakowem Ekstraklasą, więc jedna malutka różnica jednego, jednej dosłownie bramki i w finale z Rakowem Częstochowa zagra drużyna trenerów.
W W W kropka sportowe emocje kropka com kropka p l.